Mówią, że oddadzą nadpłatę, a w rzeczywistości kradną pieniądze. Ostrzegają policjanci. Przestępcy podszywający się pod inkasentów oszukują seniorów metodą na resztę. W ostatnim czasie w mieście odnotowano co najmniej kilka takich przypadków, często zakończonych sukcesem oszustów.
Przychodzi dwóch mężczyzn, mówią, że ktoś ma jakąś nadpłatę i chcą zwrócić tą, tą kwotę tej osobie. Jednak mają zawsze wyższą kwotę, wyższy, wyższy nominał niż, niż ta kwota, którą mają zwrócić, więc proszą osobę o, o wydanie reszty. Osoba wtedy ujawnia, gdzie trzyma gotówkę.
Dalszej części możemy się już domyślać. Spotkani przez nas seniorzy zapewniają, że zachowują ostrożność.
Spółdzielnia wszystko wywiesza, że, że jest odczyt liczników, czy teraz są nowe liczniki, że tego.
No. No to. No.
No zdarza się, że ktoś tam się powołuje i tam wejdzie czasami.
Nie ma tak, żeby komuś otwierać i po co i wypytywać się, nie? Bo jak mnie ktoś nie zawiadomi, no to wiadomo, że ktoś przyszedł coś tam i tam, nie kombinować.
No akurat u mnie by to nie przeszło.
A dlaczego by u pani nie przyszło?
Wie pan co, raz, że spółdzielnia mieszkaniowa zazwyczaj nie przychodzi bez informacji. Jeśli chodzi o gazownictwo, to też nie bardzo. Z tego, co się orientuję, to oni też nie przychodzą tak z buta. No po prostu to jest raz, a po drugie raczej jestem ostrożna.
Niestety oszuści działają sprytnie, wzbudzając zaufanie i wykorzystując nieuwagę seniorów. Warto pamiętać, że często stosują także inne metody, na przykład podając się za krewnych lub pracowników banku. Sposobów oszustw jest też oczywiście znacznie więcej. Jak się bronić?
Zawsze możemy sobie zadzwonić do firmy na infolinię i dopytać, czy na pewno mamy, mamy jakąś nadpłatę i czy taka osoba została wysłana. Na pewno nie powinniśmy wpuszczać takiej osoby do mieszkania. Niech ona czeka sobie na klatce schodowej.
Jeśli ktokolwiek wzbudza nasze podejrzenia, warto poprosić o pomoc sąsiada lub członka rodziny. A młodsi niech uczulają swoich starszych bliskich na tego typu zagrożenia.
Czyli jakby reasumując, trzeba mieć łeb na karku.
No, dobrze pan to określił.